Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się mam kolejny odcinek z Clash Royale'a, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku przyszedł czas, aby zrobić sobie ostatni odcinek z Mega Drafta, ale tylko jedna rzadkość jakichś kart, moi drodzy. Jako że zrobiliśmy już rare, jako że zrobiliśmy już, moi drodzy, common karty, no to zostały nam tylko i wyłącznie epic, więc dzisiaj sobie to zobaczymy, jak nam będzie szło, moi drodzy, więc oczywiście stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, przypominam, kodzik Panda w sklepie, jak cokolwiek kupujecie, moi drodzy, niedługo nowy karnet, kodzik Panda wpisujcie przed zakupami. Mega, mega dziękuję wszystkim za wsparcie, jesteście, widzowie, szefami, przypominam, subskrybujcie ten kanał, to jest mój drugi kanał, kanał PandaOff, dużo z was gości nie subuje, więc zasubujcie, lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. No i co, gramy Mega Drafta, myślę, że zasady dosyć proste, wybieram tylko i wyłącznie epickie karty. Zaczynamy od, moi drodzy, spela oraz budynku. Jak jest nieepicki spell lub budynek, no to mogę sobie wziąć, żeby nie było, że mam człowieku tak, że nie da się nic ugrać. Ale widzę, że mamy tutaj X-Bowa i mamy Poisona, więc chyba, widzowie, wiadomo, czym będziemy tutaj grali, dlatego no bierzemy Poisona i bierzemy sobie X-Bowa <laughs> i zobaczymy, co będziemy tutaj grali dalej. Tylko epickie karty, no to, moi drodzy, tak, Golem jest epicki, więc można wziąć Golema. Następnie można wziąć Baby Dragona. Baby Dragon myślę, że będzie dosyć spoko opcją, to chyba Baby Dragona weźmiemy właśnie. Następnie, co jeszcze mogę wziąć? Lightninga, Lightning jest epicki. Co tu jeszcze jest, moi drodzy, epickiego? Nie widzę tutaj za dużo epickich kart. Nie widzę tutaj za dużo epickich kart. Dark Prince chyba też jest epicki. Rune Giant jest na pewno epicka, bo ostatnio żeście mi to pisali, żebym się nauczył. Panda, naucz się, jakie są rzadkości kart. No widzowie, no sorry, ale nie zapamiętam <laughs> wszystkich tych kart. Tak mniej więcej wiem. No Dark Prince'a mi zabrał epicką kartę, no co za bot, widzowie, nie mam pytań. No to, no został mi tylko golem. Został mi tylko i wyłącznie golem chyba. Tak mi się wydaje, że tylko i wyłącznie golem, chociaż może ten Goblin Giant, on też nie jest epicki przypadkiem. Ciężko mi stwierdzić, moi drodzy, ale cała reszta, no to już tutaj nie jest epicka, więc ja nic nie klikam, widzowie. Ja już nic nie klikam, nie jestem pewien. Te, co wybrałem, na pewno są epickimi kartami. Trzy karty zostały, może już nie ma żadnej epickiej, więc ja nic nie klikam. Co mi dobierze gra, tak gramy. Dobra mi krzaka, dobra, czekam, aż dobierze resztę i lecimy z giereczką. Myślę, że to może być, moi drodzy, <laughs> dosyć ciekawy deck, skoro mamy X-Bowa i Golema, no myślę, że na pewno sporo tutaj możemy zrobić. Dobra, moi drodzy, co my tutaj mamy? Trzy muszkieterki, <laughs> nie? Dobra, nie mam pytań. Trzy muszkieterki mi stary jeszcze dobrał do tego. No, widzowie, jak ja to wygram X-Bowem, trzema muszkieterkami i golemem, to będę w ciężkim szoku, nie? Ja będę naprawdę, widzowie, w ciężkim szoku, jak ja coś takiego wygram. Weźmiemy sobie tutaj tego Hill Spirita może, nie wiem, czy on coś podoła, chyba nie za bardzo, bo on będzie skakał tam do przodu, no właśnie.
Nie za bardzo to zadziałało chyba tak jak chciałem. Dobra, dajmy tego Rune Gianta, zobaczymy, co ta wariatka, moi drodzy, zrobi. Pewnie nie za dużo, no bo ona jest taka, nie wiem, do czego jest ta postać. Ona jakoś boostuje nasze jednostki, ale oprócz tego to ona idzie full po prostu na wieżyczkę, więc no nie wiem. Dajmy X-Bowa może obronnego, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakiś krzaczek, on coś skręci, nie skręci. Oni nie skręcają na krzaki, dobra, jestem upośledzony. To jest po mnie, to jest po mnie, widzowie, to jest po mnie. To jest po mnie, ale krzaczek pójdzie, krzaczek pójdzie wieża, więc może jeszcze coś tam zadamy, ale no nie wiem, ja muszę chyba przeżyć do momentu, aż będzie podwójny eliksir. Bez podwójnego eliksiru to ja w życiu tu nic nie zrobię. To jest dosłownie niemożliwe. Co to jest za deck w ogóle? Te epickie karty to będzie najgorszy odcinek. Chyba Common najlepiej poszło, ale no epickie to będzie jakaś tragedia. Ja po prostu czekam. Ja po prostu czekam. Nie wiem, czy nie rzucę zaraz golema do tyłu z prawej strony, albo dobra, możemy rzucić z lewej. Jakbyśmy wrzucili za golemem trzy muszkieterki, powiem wam, że to by dobrze wyglądało. To by naprawdę dobrze wyglądało, ale no zobaczymy, czy uda nam się, moi drodzy, wrzucić te trzy muszkieterki. Mam nadzieję, że się uda, ale może być problem. Dobra. Ona jeszcze tutaj sporo zada. Kurczę, no rzucamy te trzy muszkieterki, bo ja nie wiem, co tu innego mogę zrobić. Wiem, że to jest, chłopie, push za 15 tysięcy eliksiru. Nie! Nie! Hell Spirit, Hell Spirit, proszę, proszę. Dobra, przeżyj, nie! Nie, no ja nie wiedziałem, że on ma Fireballa. Dobra, to jest GG, widzowie, to jest GG. Ja nie mogę nic zrobić, jak on ma Fireballa, to to jest, widzowie, przegrana. To jest po prostu przegrana giereczka. Ja tu dosłownie nic nie wymyślę. Ja tu dosłownie nic nie wymyślę, widzowie. Dobra, rzucamy tego X-Bowa, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fisherman. Fisherman, moi drodzy, będzie tutaj nokautowany. Dobra, Baby Dragon, czy coś pomoże? Ciężko może być chyba, żeby Baby Dragon jakoś tutaj pomógł. Zapisy mocno tutaj skontrowały. Ale dobra, spróbujmy takiego golema. Spróbujmy golema, widzowie, dlaczego by nie, czego się nie robi. Lecimy z golemem. On ma, człowieku, Teslę oraz jeszcze ma... Nie, dobra, on... No nie ma szans, że ja to przejdę. Jakim cudem ja mam to przejść? To jest dosłownie niemożliwe do przejścia, ale zrobił pewien błąd. Zmarnował, moi drodzy, rakietę, znaczy rakietę, zmarnował Fireballa i teraz teoretycznie mógłbym coś zadać. Mógłbym coś zadać, jeszcze jakiś szybki poison. Wleci tam jakiś damage, nie wleci już żaden damage. Szczerze mówiąc, jak na taki deck, który jest całkowicie bez sensu i jest giga drogi, to to, że on mi zbił jedną wieżę, a ja mu zbiłem pół wieży, nie jest najgorszym wynikiem, tak mi się wydaje, ale tak czy siak, moi drodzy, zagramy sobie kolejną giereczkę, mimo że w sumie muszę wydać gemy, no to i tak to zrobimy, widzowie, ja mam 7000 gemów, co za różnica, że ja wydam 50, więc lecimy z kolejną gierką, znowu tylko epickie karty. Dobra, co tu jest, moi drodzy, epickiego? Dark Prince jest chyba epicki, tak mi się wydaje, że Dark Prince jest epicki, ale zaczynamy od speli, bierzemy sobie Poisona. Lightning też jest epicki, więc możemy wziąć w sumie Lightninga. Czy mamy, moi drodzy, epicki budynek? Nie mamy epickiego budynku. No to weźmiemy sobie po prostu, który budynek nam pasuje. Tak zawsze robiłem w tych odcinkach, więc widzowie, no tutaj, no żebym mógł się jakoś obronić, tak? Budynek jest, myślę, że dosyć ważną częścią deku, więc weźmiemy sobie Tesla i teraz bierzemy już tylko epickie, ale tu ja nie widzę za dużo epickich, moi drodzy. Mamy Bowlera, Bowli może być ciekawy. Następnie, co my tu jeszcze mamy epickiego? Mamy epickiego na pewno, moi drodzy, Lightninga, więc Lightning jest na pewno epicki. Mamy balona, balon też jest epicki, więc to może być dosyć spoko. Bowli z balonem, ciekawe. Tornado jest epickie, jak dobrze kojarzę. Mamy Lightninga, który też jest epicki, <laughs> będziemy mieli 4 spele, dobra. Co to jest, człowieku, za deck, to ja nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że jedyne dwie postacie, które zostały tutaj epickie, to jest Dark Prince i Lightning. Nic innego już nie ma epickiego, więc mamy praktycznie full epicki deck, widzowie, w tym momencie. Ja nic nie wybieram, nic tu raczej epickiego już nie zostało, więc po prostu czekam, aż mi gra dobierze jakąś jedną kartę. No tu może coś wymyślimy, jakbym dostał jakiegoś Ice Golema, albo widzowie jakąś Valkyrię, albo nie wiem, Elixir Golema, albo Rascals, albo Mini Pekkę, to bym nie narzekał. Proszę, daj mi coś z tego. Daj mi coś z tego. Kurde, Skeleton Dragons, nie, to jest tragedia, tragedia, <laughs> dobra. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wątpię, żebyśmy tutaj, moi drodzy, wygrali. No chyba epickie karty są najtrudniejsze, tak mi się wydaje. No ciężko, ciężko wygrać tymi epickimi, ale no lecimy. Lecimy z giereczką, zobaczymy, co się uda zdziałać. Bowli do tyłu, myślę, Bowli do tyłu. Mamy 3 spele aż, mamy Tornado, Poisona i Lightninga. Więc teoretycznie może jakoś to, moi drodzy, podefimy wszystko. Okej, tutaj szkoda, że wieżyczka nie zadaje, moi drodzy, damage'u, ta druga. Tylko no się po prostu obraziła i stwierdziła, że nie będzie bić Hog Ridera, więc tu lekki przypał. No zobaczymy, co tu Bowli zrobi. Nie wiem, jakie on tam ma karty, tak szczerze mówiąc, bo jakoś za bardzo nie patrzyłem. Mighty Miner, ok. Mighty Miner, moi drodzy, jak zrobimy coś takiego, to Bowli walnie w wieżę, czy nie walnie w wieżę? Walną wieżę, dobra, to tyle spoko. Myślę, że możemy sobie takiego Dark Prince'a na spokojnie rozpędzić. Widzę, że on już przemieni go, no właśnie. Ale tutaj Szkieleton Dragonsy, moi drodzy, jednak się do czegoś przydają, jednak się do czegoś przydają, więc nie najgorzej to wyszło. I teraz mamy w miarę, moi drodzy, jakiś atak. Mamy w miarę jakiś atak, tam poszedł jakiś damage w miarę ciekawy. Tutaj jeszcze Poison powinien to dobić, więc zawsze coś jeszcze zbijemy z tej drugiej wieżyczki. Tesla, widzowie, jeszcze na środek. Hog Rider, idealnie. Idealnie skręcił chłopak. Wieżyczka jeszcze druga bije bardzo dobrze. Goblinsy jeszcze trzeba będzie naklepać. Nie najgorzej, moi drodzy. Jest dobrze. Uważam, że jest dobrze. Jest potencjał na wygranie tej giereczki. Myślę, że mamy, moi drodzy, szansę, żeby wygrać właśnie tym full epickim, moi drodzy, deckiem, no prócz dwóch kart, ale no to też przez to, że no już nie mamy po prostu <laughs> więcej możliwości epickich kart na Mega Drafcie, więc to był ten problem, ale okej. Mamy Bowliego. Bowli w sumie nokautuje połowę jego postaci, bo on ma takie tanie karty i Bowli to nokautuje, więc to jest akurat na plus. Możemy rzucić sobie Dark Prince'a i możemy sobie rzucić Skeleton Dragonsy. Myślę, że to nie jest najgorsze rozwiązanie.
Dobra, czy tutaj Dark Prince coś zada? Nie najgorzej. Uuu, tutaj, moi drodzy, Inferno Tower. Inferno Tower może sporo namieszać, ale myślę, że znokautujemy. I jeszcze tutaj idzie Dark Prince. Dark Prince tutaj fajnie zbija wszystko. Dobrze. Czy my, moi drodzy, możemy coś tutaj sensownego zrobić? Nie bardzo chyba. Sensowne rzeczy możemy porobić. Dobra, tutaj, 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 wracaj, kolego, gdzie, gdzie? Dobra, mogłem w sumie Kinga uruchomić. Głupie, głupie z mojej strony to było. Ale nie jest najgorzej, uważam, że naprawdę nie jest najgorzej. Chyba rzucimy sobie Bowliego, moi drodzy, za główną wieżę i spróbujemy Bowli z balonem. Bowli z balonem myślę, że mógłby przejść, tylko on musi znokautować swoje Inferno Tower. Bo jak on nie zużyje swojego Inferno Tower, to będzie lekki przypał. I tutaj Hog Rider jeszcze nam walnie jednego strzała, więc to niestety problem delikatny. Dobra, tutaj spróbujmy coś takiego. Tutaj, moi drodzy, zróbmy coś takiego. Cofnie go. Nie cofnęło go! Nie cofnęło go! Jaki, nie, jaki, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, widzowie? Co ja w ogóle zrobiłem? Co ja w ogóle w tym momencie zrobiłem? Hog Rider, dobra, Hog Rider bardzo ładnie sobie poleciał. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, widzowie. Jeszcze mamy szansę, jest ok. Ej, w sumie ja mam obie, człowieku, wieże obite tak samo. To jest, widzowie, coś, co jeszcze możemy tutaj ugrać, moim zdaniem. Tym bardziej, że my mamy Lightninga. Jak nasz balon dojdzie chociaż raz, no to my mamy jeszcze tego Lightninga i tym Lightningiem też możemy coś zdziałać, moi drodzy. Też możemy coś zdziałać tym Lightningiem. Dobra, czy ja uda mi się go jakoś, człowieku, tutaj do głównej? Dobra, bardzo dobrze. Tam, moi drodzy, nie jest najgorzej. Lecimy jeszcze balonem, tam chyba zostanie to defnięte. Lightning, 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 czy nie lightning? Lightning, lightning, <laughs> lightning, moi drodzy. Ja już po chińsku, człowieku, gadam. Nie przejdzie chyba tej... Ajajajajajaj, nie rzucam, nie rzucam, bo szkoda eliksiru. Trzeba jeszcze jakoś Hog Ridera, moi drodzy, zahamować. Trzeba jakoś Hog Ridera zahamować. Szkieleton Dragonsy. Myślę, że tutaj w miarę spoko to wyjdzie, bardzo dobrze. Lecimy tutaj Dark Prince'em od razu na, moi drodzy, mościk i rzucamy wszystko tornado, żeby Dark Prince to znokautował. Co się dzieje w tym momencie? Czy to było najlepsze tornado w moim życiu, proszę państwa? Czy my to dobijemy? Czy my to dobijemy? Leci Lightning i uwaga, wygraliśmy, wygraliśmy, moi drodzy, epickim deckiem. Bardzo ładnie, udało się to wygrać. Szczerze mówiąc, nie była taka prosta gierka, ale jednak się udało, więc fajnie. Mamy jeszcze Lucky Chesta na końcu, więc zobaczymy, co nam z Lucky Chesta, moi drodzy, wypadnie. Uwaga, uwaga, mamy 7 Royal Hogsów, więc tak średnio, ale jeszcze tutaj wildcardziki żeśmy dropnęli, więc fajnie. Niedługo nowa, moi drodzy, nowy karnecik, nowa ewolucja za 3 dni i, moi drodzy, to będzie jedna z lepszych ewolucji, <laughs> bo będziemy mieli ewolucję do Szkieleton Armii, moi drodzy, do armii szkieletów, a jak wiecie, to ja ją używam od bardzo dawno w moim deku, więc oczywiście kupię sobie ten karnet z kodzikiem Panda, więc pamiętajcie, kodzik Panda, jak cokolwiek kupujecie i wrzucimy zamiast Valkyrie, tak mi się wydaje, że zamiast Valkyrie i ten deck, człowieku, będzie takie oro robił, ja już to czuję, widzowie, ja już to czuję, więc dawajcie znać w komentarzach, czy właśnie dać za Valkyrię, czy za Inferno Dragona, ale wydaje mi się, że za Valkyrię będzie lepiej. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!